Cześć, z tej strony Michał Iwanicki, zapraszam Was na kolejny odcinek Drogi Środka. Tym razem będziemy mówić o tym, jak można poradzić sobie za pomocą akupresury nie tylko przy bolesnej menstruacji. Nie wiem, czy wiecie, ale niemal sześćdziesiąt procent populacji kobiet cierpi na tak zwany zespół napięcia przedmiesiączkowego. Jedną, jednym z elementów tego zespołu, oprócz napięcia psychoemocjonalnego, jest również ból menstruacyjny. Większość kobiet traktuje to jako norma. Ginekolodzy wręcz w ten sposób to opisują, że ponieważ tak dużo kobiet cierpi na tego rodzaju bóle, to jest to coś całkowicie normalnego. Tymczasem nie jest to normalne i jest kilka łatwych sposobów, w jakich można trochę ulżyć sobie w cierpieniu, a czasami kompletnie zniwelować ból. Jedną z tych metod jest akupresura, ale o tym zaraz. Najpierw zacznijmy od początku. Z czego taki ból w ogóle wynika? Otóż przyczyny do końca nie są znane, natomiast wiadomo, że jest to związane ze złuszczaniem się endometrium oraz z ruchami mięśniówki macicy i jej skurczami. Zawsze, kiedy taki ból się pojawia, powinno się udać do ginekologa, żeby sprawdził on za pomocą między innymi U S G, czy nie wynika to z jakichś bardziej poważnych przypadłości, takich jak endometrioza, nawet guzy nowotworowe, mięśniaki macicy, czy na przykład jakiś stan zapalny w obrębie narządów miednicy mniejszej. Jeżeli jest to już wykluczone, to dopiero wtedy można do tego podejść jako do takiego zespołu bólowego związanego z menstruacją. Normalnie w takich przypadkach zaleca się leki rozkurczowe i to najczęściej panie biorą w sytuacji, kiedy właśnie pojawia się ból. Czasami ten ból jest tak silny, że panie biorą również bardzo silne leki przeciwbólowe. Z punktu widzenia medycyny chińskiej, nie wchodząc za bardzo w szczegóły, możemy się na to patrzeć na zaburzenie głównych trzech narządów, to jest wątroby, śledziony i nerek. Czasami to są tylko niektóre z tych narządów, czasami one są zaburzone razem w trójkę. Związane jest to głównie z cyklem krwi. W produkcji krwi właśnie te trzy narządy mają bardzo duże znaczenie. Natomiast patrząc się tak bardzo lokalnie, jest to zawsze pewien problem ukrwienia. W medycynie chińskiej mówi się, że kiedy tylko jest ból, to następuje do, tak, tak zwany zastój qi, czyli zastój energii albo zastój krwi. Im ten ból jest silniejszy, tym bardziej mówimy o zastoju krwi. Im on jest słabszy, tym bardziej mówimy o zastoju qi. Czyli tak to wygląda z punktu widzenia medycyny chińskiej.
Jest kilka punktów na ciele, które się używa i są bardzo skuteczne zarówno jeżeli chodzi o profilaktykę takich bólów menstruacyjnych, jak i działanie już w trakcie, kiedy ten ból się pojawia. Przejdźmy do tych, które się znajdują na nodze. Punktów akupunkturowych na nodze mamy bardzo wiele, natomiast takie, które najbardziej oddziałują na ten rejon ciała, mamy tak naprawdę trzy bardzo istotne i trzy na meridianach, które są mocno związane właśnie z narządami, które potrafią tutaj spowodować jakiś problem. Na meridianie nerek jest to punkt nerka sześć. Żeby zlokalizować punkt nerka sześć, musimy zlokalizować sobie wierzchołek kostki przyśrodkowej i zejść, zjechać poniżej odległość mniej więcej kciuka i tam będzie taki, takie dosyć tkliwe zagłębienie. Czyli to będzie mniej więcej, ten punkcik będzie tutaj i to jest nerka sześć. Następnym punktem, bardzo istotnym, jeżeli nie najistotniejszym, właśnie jeżeli chodzi o różne problemy z miesiączkowaniem, nie tylko związane z bólem, ale również cały zespół napięcia przedmiesiączkowego, ale też problemy w ogóle z uzyskaniem miesiączki i tak dalej, będzie punkt śledziona sześć. Żeby go zlokalizować, on znajduje się trzy cuny nad kostką przyśrodkową, czyli znowu trzeba mieć zlokalizowany wierzchołek kostki przyśrodkowej. Następnie, następnym punktem topograficznym będzie krawędź przyśrodkowa kości piszczelowej, czyli tutaj musimy znaleźć tą krawędź przyśrodkową, która się znajduje tutaj i idąc od wysokości wierzchołka kostki przyśrodkowej trzy cuny do góry znajdujemy śledzionę sześć. Jak zlokalizować trzy cuny? Otóż wystarczy sobie położyć dłoń bez kciuka na wysokości kostki przyśrodkowej i w miejscu, gdzie mamy mały palec, oczywiście nasz mały palec, będzie się znajdował punkt śledziona sześć. Tutaj go zaznaczamy. Tak jak mówiłem, jest to jeden z podstawowych punktów. Jest to też punkt spotkania kanałów śledziony, wątroby i nerek, więc uciskając ten punkt tak naprawdę działamy na wszystkie te trzy składowe. Pracując, pracujemy na tych punktach w taki sposób, że najpierw go sobie lokalizujemy, następnie go sobie rozcieramy we wszystkich kierunkach, szczególnie w tych bolesnych. Na punkcie możemy spędzić nawet około dwóch, trzech minut, dopóki ten ból, który jest odczuwany, nie minie. Kolejnym punktem jest punkt wątroba osiem. Jeżeli chodzi o lokalizację, to znajduje się on między ścięgnami mięśnia półścięgnistego i półbłoniastego, dokładnie w zgięciu kolana, czyli w tym miejscu. Podobnie jak przy innych punktach, uciskamy go przez jakieś dwie trzy minutki. On często jest bolesny. Jak ten ból już minie, można odpuścić uciskanie.
Następny punkt, już Wam dobrze znany, bo omawiany również przy okazji problemu z zatokami, to jest punkt jelito grube cztery. Jak być może pamiętacie, znajduje się on między pierwszą a drugą kością śródręcza. Jest to punkt, który jest zawsze używany w sytuacji, kiedy są jakieś problemy bólowe w ciele. Jest to taki punkt akupresurowy, właśnie przeciwbólowy. Punkt jelito grube cztery, czyli Hegu. Punkty na nogach możemy, tak jak mówiłem wcześniej, uciskać profilaktycznie, jak i w momencie, kiedy ten ból już się pojawia. Natomiast jest jeszcze taki punkt dodatkowy, nazywa się Geshu, to jest punkt pęcherz moczowy siedemnaście, który znajduje się z tyłu na plecach na wysokości wyrostka kolczystego siódmego kręgu piersiowego. Jego możecie sobie uciskać właśnie tak wałkiem, tak jak pokazuję, albo piłeczką. Najlepiej tą przestrzeń zlokalizować sobie, często u pań na tej wysokości po prostu przebiega stanik, albo zlokalizować po prostu bolesny punkt w okolicach prostownika grzbietu zaraz pod łopatkami i w tym miejscu sobie tą piłeczką lub wałkiem powoli pracować, rozmasowując go tak jak w przypadku wcześniejszych punktów około dwie trzy minutki. Jakie są jeszcze inne zalecenia? Warto pamiętać o tym, z czego ten problem się wywodzi, tak? Czyli tak jak mówiłem, bezpośrednią przyczyną tego problemu zazwyczaj jest gdzieś upośledzone ukrwienie. W związku z tym odpoczynek jest jak najbardziej wskazany, ale można również brać udział w łagodnej aktywności ruchowej. Być może joga by była dobra, spacer, takie ćwiczenia jak tai chi czy qigong, czyli pewna aktywność ruchowa, ale nie jakoś bardzo forsowna. Sprzyja też bardzo medytacja, dlatego że u podłoża tych problemów z bolesną miesiączką potrafią być też emocje i stres. Ziołolecznictwo, tylko tutaj polecam się udać do odpowiedniego specjalisty, który takie, takie zioła zaleci. Również takie formy terapii jak osteopatia. Bardzo często to bolesne miesiączkowanie jest związane na przykład ze złą postawą, z nieprawidłową współpracą między przeponą oddechową a przeponą moczowo-płciową i to są tematy, którymi właśnie osteopata też się może zająć. Także jak tylko macie takie problemy, czy znacie kogoś, kto ma takie problemy, chce sobie z tym poradzić, to możecie mu spokojnie polecić ten filmik. Tutaj w prosty sposób pokazuję, jak uciskając zaledwie tutaj cztery pięć punktów jesteście w stanie na pewno zredukować ten ból o kilkanaście procent. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. Do zobaczenia niebawem.